Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Legend i Teorii w moim wykonaniu, a dzisiaj zobaczymy, co się stanie, jeżeli ożywimy Brada i postawimy go przed naszymi protagonistami. Czy zareagują, czy będą go traktowali jako ducha. Więc na start strzelajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby was nie ominęły kolejne odcinki w moim wykonaniu, a jak na razie lecimy! Cofnęliśmy się dziewięć lat wstecz. Jesteśmy w Ludendorfie, zaczynamy prolog. Pytanie, czy możemy pominąć? Niestety w tym momencie nie możemy pominąć. I za chwilę zaczniemy grać jako Brad i polecimy do domów naszych protagonistów. I co się stało? Okej, to było dziwne. Dziwny początek, ale dobra, pomijamy to, możemy, nie możemy. Oczywiście, że nie. E, I co? Jest i Brad, są nasi protagoniści jeszcze w młodszej wersji, ale to nas nie interesuje. Interesuje nas to, żeby być Bradem, więc przejmujemy go i pytanie, czy mogę go teraz przejąć i okej, możemy nim grać. Wspaniale, możemy nim grać i wczytało nam dalej scenkę. Ciekawe, a będziemy... Co tu się odwala? Okej, popsułem już grę, moi drodzy. Zobaczcie, co tu się odwaliło. Gramy dalej jako Brad i, i nie mogę się ruszyć. No to zrąbałem. Dobra, dawaj w takim razie Michaela. Chodźcie. I także ta misja dalej działa. Co ja tutaj naprawdę odkryłem, ale jeżeli jesteście ciekawi, czy da się na przykład przejść prolog jako Brad, dajcie znać w komentarzach. Zobaczymy też taką teorię. Ale dobra, jesteśmy. Zabieramy w takim razie Brada. Czy możemy? Okej. Możemy już sobie stąd iść? Nie, nie możemy stąd iść. Super, super, przełączanie się, przypomina się poprzedni odcinek. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie go obejrzyjcie, bo jest wart e, polecenia, jak sobie cała ta seria. Dobra, dawać, dawać, pominąć znowu nie mogę, wspaniale. Ale teraz będziemy mieli swobodną rozgrywkę, jeżeli chodzi o naszych e, aktualnych bohaterów, więc dawać, dawać. Biegniecie za mną, czy nie biegniecie? Dobra, powiedzcie, że on biegnie za mną, że nie zepsułem. Gdzie on jest? Kurde, co tu się odwala? Dobra, tu jest Brad. Nie mogę go ruszyć. Dobra, dajcie mi chwilę, wczytam prolog jeszcze raz i będziemy lecieli od początku. W sumie nie trzeba było grać od początku, wystarczyło pozbyć się strażnika i przełączamy się w tym momencie na Brada. Miejmy nadzieję, że to się uda. Dobra, mamy swobodną grę? Mamy! No i super. Jest Trevor, którego postrzelić nie możemy. Mamy Michaela, który już jest tam. Okej, jego też postrzelić nie możemy, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, żebyśmy stąd odlecieli. I pytanie, czy możemy, czy misja się zakończy? Zobaczmy. Okej, jesteśmy poza bankiem. Normalnie uciekliśmy, zobaczcie. Wybiegamy e, poza bank, to jest ciekawe. Nic się nie zakończyło, nie mamy aut, nie mamy policji, nie mamy naszego auta ucieczkowego. Okej, pobagowaliśmy misję, ale musimy teraz wylecieć do Los Santos, które jest niewidoczne na naszej mapie.
I naprawdę wszystkie blipy zniknęły. No dobra, zrespmy sobie szybko jakiś samolot i lećmy do L S, bo tak łatwo nie będzie się stąd wydostać. I zobaczymy w ogóle, czy Brad umie sterować samolotem, czy jednak ma problem z tym. Idealnie, biały samolot na białą trasę, tylko pytanie, wystartujemy? Okej, myślałem, że Brad rzeczywiście nie może latać samolotami, ale lecimy bez problemu i nie skończyło, więc jest dobrze. Musimy lecieć w takim razie do Los Santos. Wydaje mi się, że L S jest w tamtym kierunku. Miejmy nadzieję, że nie mylę w ogóle stron, ale tak mi się wydaje, że tam jest mapa Los Santos, która miejmy nadzieję, że się załaduje. Zresztą przekonamy się za chwilę, jak stąd wylecimy. Miejmy nadzieję, że to się wszystko uda. Schować podwozie możemy? Nie możemy nic. Kurde, ej, wystajemy tym Bradem. Jest to pobagowane, ale dobra. Lecimy w takim razie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pytanie, czy zrespią się nam protagoniści? Być może, chociaż wątpię w to, jednak zobaczymy za chwilę, jak dolecimy gdziekolwiek, bo kurde, nic nie widać, jesteśmy totalnie w nicości! Okej, to może lepiej dostajemy się tam no clipem. Jeżeli jesteście ciekawi, leciałem w zupełnie złym kierunku i mamy śnieg na mapie L S, co jest ciekawe. Zobaczcie, że normalnie fury jeżdżą, to jest ciekawe, że w prologu życie normalnie się toczy w Los Santos, a jednak tej mapy nie mamy załadowanej, więc to jest bardzo ciekawe. Jesteśmy na miejscu, lądujemy i płynęliśmy? Nie wiem. Brama się nie otwiera. Dobra, pytanie, mogę schować broń? Nie mogę schować broni, więc lećmy przez furtkę. Furtka się otworzy. A, a miałem mówić, że furtka się nie otwiera, jednak się otworzyła. No dobra, niech będzie. W takim razie lecimy do domu. Zobaczymy, czy dom się otworzy. Kurde, mocno to wygląda, że ten śnieg pada. Okej. Czekajcie. Jesteśmy jako Trevor. W teorii jesteśmy jako Trevor. Gra nas powinna czytać jako Trevora. A wbiliśmy do domu. Ja nie mam żadnej modyfikacji. I zobaczcie, nie ma tutaj naszych protagonistów, ale już widać, że oni tu mieszkają. Ciekawe, że już jest wszystko załadowane jak później. Pytanie, czy do góry wszystko jest jak później? No zobaczcie. Jest pokój Tracy, jest pokój Jimmy'ego, tylko nie jest wczytany ten z finałowego etapu gry, więc jakby się cofnęliśmy, ale oni już tutaj mieszkali. Normalnie były ich rzeczy, więc Rockstar tego trochę nie dopracował. Zobaczmy w takim razie, czy będzie Amanda, którą Brad znał. No niestety Amandy nie ma, więc spróbujmy ich w takim razie zrespić tutaj. Zobaczymy, czy jakoś zareagują. Dobra, Amandę zrespmy w kuchni. Amanda stoi tutaj. I teraz zrespmy Michaela. Wtedy zrespione. Okej, jest Amanda. I ona zupełnie nie reaguje. Możemy z nią zagadać. Nie, zobaczcie, no jest pedem zrespionym. Możemy, no ją na przykład zabić. Możemy tego Michaela? Nie, nie możemy. Nie ra- O!
Okej. Reaguje na nas, ale nic się totalnie nie stało. No dobra, w takim razie lećmy do Trevora zobaczyć, e, czy będzie. Jeżeli nie, no to spróbujemy go zrespić i czy będzie jakaś reakcja, chociaż wydaje mi się, że większe szanse pokładam e, w tym, jak już przejdziemy na swobodną grę i zrespimy e, z powrotem Brada, jakby go ożywimy. Zobaczymy, czy e, wtedy zareagują nasi prawdziwi protagoniści, niezrespieni. I oczywiście możecie napisać w komentarzach, jak myślicie, a także możecie strzelić łapeczkę w górę i napisać propozycję do kolejnych odcinków z Legend i Teorii. E, I ja już ląduję Sandy Shores. Nie no, niesamowicie wygląda ta ośnieżona kraina. Tutaj też jeżdżą sobie na spokojnie furki i zobaczmy, czy jest przyczepa Trevora i jak ona będzie wyglądała. To jest ciekawe. I czy wbijemy do środka. Rona nie ma i normalnie są otwarte pomieszczenia. Czaicie? Normalnie są otwarte. Trevora nie ma niestety. W garażu no raczej nie będzie. Przełączyć się też nie możemy. W sumie logiczne. Aha, i garaż się nie otwiera. Okej, to jest bardzo ciekawe. E, dobra, zrespmy w takim razie T. Jak wygląda jego przyczepa? Brudna, totalnie brudna. Trevor i zobaczmy, czy jakoś zareaguje na nas. Na Brada w prologu. Okej. No nie, no tak normalnie się zachowuje, ale nie ma żadnej reakcji, że to Brad. Nie możemy go postrzelić, więc co, przechodzimy teraz do normalnej gry, wychodzimy z prologu i zobaczmy, czy ożywiony Brad będzie mógł się spotkać z nimi i jak na niego zareagują. Jesteśmy już w swobodnej grze, ale jak widzicie, nie jesteśmy Bradem, tylko Franklinem, ale jednak jesteśmy już gotowi do tego, żeby przejść na naszą tajną postać, która powinna być, jednak no niestety wiemy, jak się skończyły jej losy. Oberwał za Trevora, proszę do mnie nie dzwonić. I co, jest gotowy. O! Mamy go. Cudowne gogle. Mamy teraz do wyboru i dalej nie możemy zmienić postaci. Możemy go zabić. I zobaczcie, mamy auto pokazane i jest biały kolor. Jakbyśmy normalnie grali w online'a, co jest dziwne, czy Brad by miał biały kolor? Być może, oczywiście zostawiam to wam w komentarzach, a teraz możecie walnąć suba, jak jest napisane na naszej świetnej rejestracji. I co, jedziemy? Czy mamy jakąś umiejętność specjalną? Ej, niby mamy, tylko spróbujmy ją naładować. Zobaczmy, czy w ogóle się to uda. Okej. Nie, zobaczcie, Brad nie ma żadnej umiejętności specjalnej, nie możemy jej odpalić, co jest mocne, że mamy pasek, ale jakby nie zostało to dodane ostatecznie, więc mocny temat, ciekawy zarazem, ale dobra, jedziemy w takim razie. On coś mówił!
Brad normalnie mówi! Czyli, moi drodzy, za chwilę sprawdzimy reakcję naszych innych protagonistów i zobaczymy, czy jakoś zareagują. E, nie sprawdzałem, e, jak widzieliście, Franklina, no bo Franklin logicznie nie znał Brada i nie powinien go poznawać, nie powinien na niego reagować. No i oprócz tego, jak na innego N P C-a. Ale zobaczymy oczywiście Michaela, jego rodzinę, Trevora i w sumie to tyle. Chociaż kurczę, jeszcze ciekawe by było z Lesterem. Jednak Lestera ciężko w tym etapie fabuły, a właściwie po ukończeniu fabuły. Aż dziwnie się patrzy, jak tu nie ma śniegu. Zobaczmy w takim razie, czy dziwnie będzie też pod willą. Zobaczcie, nie otwiera się. Dalej mam boosta, <laughs> oczywiście, że tak. No dobra, w takim razie przeskakujemy. Dawaj. Brad, ty to jednak jesteś skoczkiem, chłopie. W tych goglach nawet pasuje. Dobra, mogę tu wskoczyć? Mogę, patrzcie. O, włamujemy się ekstra. Jesteśmy na terenie posiadłości państwa Desanta i zobaczmy, czy ich zastaniemy. I najważniejsze pytanie, czy otworzą się drzwi? Teraz się nie otwierają. I możecie w komentarzach dać znać, czy wiedzieliście o tym, że na tych ogromnych drzwiach są inicjały Desanta. Napiszcie w komentarzach, czy o tym wiedzieliście. I oczywiście możecie strzelić łapkę w górę, jeżeli was zaskoczyłem takim małym detalem. Ale fajne są te detale robione przez Rockstara. Okej, ktoś tam jest? Nie, myślałem, naprawdę i nie wejdziemy. Tutaj nie ma Amandy. No dobra, to w takim razie włamujemy się w inny sposób. Brad jest już w środku. I nikogo nie ma, na poważnie. A mamy telefon? Mamy telefon, brak kontaktów. W ogóle telefon e, Franklina? To nie jest telefon Franklina. Okej, mamy dziwny telefon. Nie powinniśmy takiego mieć, ale okej. Jest to bardzo ciekawe. Zobaczcie, teraz pojawił się plakat i nie ma niestety Michaela. Jesteśmy na miejscu. Nie ma Rona, on tu zawsze jest. Co jest już dziwne. No zobaczcie, nie ma Rona. On zawsze się tu respi po ukończeniu fabuły. Zobaczmy w takim razie, czy drzwi zamknięte. Trevora też nie ma. No nie ma Trevora. I jest trochę lipa. Respić go nie będę, tylko jak ja mam go przywołać? Wiem, jak go mogę przywołać. Patrzcie, co zrobię. Ale ciekawe. Możemy mu odmówić? Czekajcie, spróbujmy. Nie mogę mu odmówić. Nie mogę odmówić. Totalnie zbagowałem grę. Mogę mu wcześniej odmówić. Czekajcie, zobaczmy. Patrzcie, odjadę i zobaczymy, czy uda się. Na ten moment nie. Okej, dobra. Aha. Nie odmówiłem. No to akceptuję. Nie da się, zobaczcie, pobagowaliśmy grę.
Totalnie gra nie wie, co się dzieje. No dobra, w takim razie musimy jeszcze raz zmienić się w Franklina i polecieć do domu Michaela. Zobaczcie, teraz otwiera nam się brama. To jest interesujące i pytanie, czy będzie rodzinka Michaela. Widzę, że jest Jimmy, ale ja chcę Michaela. Gdzie on jest? Błagam, niech on nie będzie gdzieś w centrum. I on kogoś wysadza. Pytanie, czy tu będzie wysadzał Jimmy'ego? Aha, wysadza Jimmy'ego. Co ja popsułem tą grę i to tak mocno? Nie spodziewałem się tego, ale lubicie, jak psuję tą grę, więc y, oczywiście będzie tego więcej. Ale to już zależy od was, od waszej aktywności. A my jedziemy teraz do chaty szybko. Brat, dobra, w masce, idealnie, wracamy. Wystraszmy go. Okej. Nie reaguje na nas, zupełnie na nas nie reaguje. Niestety jesteśmy mu obojętni, chociaż brat gada, to jest ciekawe. Zobaczcie. Okej, mamy ukryte dialogi z Bradem, ale co tu się odwala? Czy możemy wejść do środka? Ej, zbagowałem grę i to mocno. Co jest grane? Mocno pobagowałem grę. Ja aż tak psuć jej nie chciałem. Powiem wam, nie spodziewałem się, że aż tak się uda to zrobić. Pytanie, czy tu będzie rodzina Michaela, czy nie będzie jej? Pewnie się nie zrespili. Oczywiście, że tak, nie zrespili się. O! Albo i się zrespili. Nie, nie reaguje, zobaczcie, na nas nie reaguje nawet sprzątaczka, która zawsze się bała, jak ktokolwiek tutaj wchodził. I kurde, jakbyśmy byli duchem. Ej, może dlatego na nas nie reagują. Piszcie swoje teorie spiskowe. Witam serdecznie, zupełnie nie reagują. Ej, mocno. A wydaje mi się, że nie no, reagowaliby na innych protagonistów, na Trevora i Franklina, by przynajmniej odpowiadali. Michaelowi to już zupełnie. Rada mogli spotkać, nie było żadnej reakcji, więc ostatecznie ta teoria, mimo moich chęci, zostaje przez nas obalona. To by było na tyle, więc ja się z wami żegnam. Elo!